Kiedy nagrywamy Dziecko Porter? Spin-off? Studenciaki?
Sprawdzić, czy wziął Mori.
O, o!
A.
To tam gdzie robiłem...
Myślałam, że on jest zregresowany do zera.
Nie, nie jest. Zrobiłem to ostatnio.
O, był.
O, o, wkurzył się, idzie do was do maina chyba.
Ja pójdę po cyby.
Nie, bo ja będę szybciej.
Inaczej, jak coś widziałem, przechodził.
A jak zwykle czarnuch ukradł heala.
Co wy robicie?
Aha. sześć dziewięć tak zwane.
No ale jakie... Mm.
<laughs> I to jest Zbyszek Kucharski. Kuchinashi.
Japoński Zbyszek Kucharski, rozumiem. Nie skończymy.
Mowa i akurat pierwszego dostałem.
Teraz...
Kończymy.
Ale, ale...
No to jest zajebisty bug, imo.
Jaki?
Ja se teraz wstaję i o kurwa. Dobra, nie no, odjebałem w chuj. Dobra, ale szczerze to się nie da wygrać na tej C C C.
Dobra, na, nawet jestem, jestem pod wrażeniem nawet tej akcji, którą teraz zrobił killer.
Setny prestiż. No mówię, on ma setny prestiż, kurwa, on jest, poje... on jest jebnięty.
Ale widziałeś jak, widziałeś jak mnie kurwa na I Q porobił?
Nie zablokowałem go, sorry.
Ja się czołgam.
No ma latarkę, ma latarkę, Bill ma latarkę. Nie, wyjebał Billowi. Ona, na, uciekać, uciekać, bo ona nie idzie.
Spokojnie.
O! Uciekłem, dobra.
Nie jestem jeszcze.
Musiałem uciec, bo mnie jedną też powalił.
Nie, podniósł Billa.
Czołgaj się, czołgaj się, czołgaj się, czołgaj się, jak coś to będzie tego. Proszę cię healować. Ja ci powiem kiedy stop. Stop, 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 stop. Go, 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 go. Healuję, healuję, healuję. A bo dobra, już nie musisz, no dobra.
Nice. <laughs> Jak się patrzy. <clears throat> Pójdziesz po tą szmaciurę?
A, i blokuję mu gena, kurwa. Ebenezer Scrooge, kurwa.
Będą, będą pięknie ostrzyżone.
Mam zimno w stópki.
<clears throat> Pójdziesz, Twinku, do niego?
A jest. Healniesz mnie, doheal, dohealujesz mnie, dohealujesz mnie chyba. Możesz.
Co to kurwa było? No nie blokuj mnie, ty kurwa stara!
Stara kurwa.
<laughs> The old pipe tak zwane.
O kurwa, prawie dostałem na pizdę z tego. Tylko kurwa dlatego, że no takie.
A ile, ile by ci musieli zapłacić, żeby ci się, żeby ci się zesrać do mordy na przykład? Ile by ci musieli zapłacić?
Mm. Z milion dolców?
Milion dolarów? Dobra, to muszę wygrać w, kurwa w jakiegoś Eurojackpot i to, i to zrobić.
No.
Czarna... O, no i Retribution, co to jest Retribution?
On tu jest, on tu jest. O kurwa.
Jezu, tak się wystraszyłem, ja pierdolę. To jest, nie, nie, nie żart, tak się kurwa...
<laughs> Ale ja to nie mogę, że ty drzeć pizdy nie masz i... Jezu, jak się wystraszyłem.
No ale się nieironicznie tak kurwa wystraszyłem.
Ja tak po cichu gada, kurwa, debil. Jezu, jak się wystraszyłem.
No kurwa, ale naprawdę się wystraszyłem.
<laughs>
No mi stary śpi za ścianą, bo kurwa on nie śpi w pokoju z matką, ja się pod paletę podczołguję jak coś. Nie śpi z, z matką w pokoju, bo on kurwa chrapie w nocy, nie? Się coś stało. Chyba jak w piłkę grał. Ja pierdolę.
Z żoną nawet nie może spać, pizda.
Ja pierdolę, nie, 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 nie.
No ja pierdolę się wyjebiałem wszyscy.
Losowo.
Nie wiem, nie chcę się grać tego kurwa czarnucha.
No, mi się też właśnie podoba. Spadaj na dół. <laughs> W kogo?
Łap mnie, łap mnie!
Łapię. O kurwa!
<laughs>
<laughs> Tego to nie chcę łapać akurat.
Ale sam latarką.
Metal of Man to jest najgorszy perk.
Idę po ciebie, misiaczku.
Nie jest najgorszy, tylko jak przyjmiesz protection hity, to spoko, jak będziesz kartą grał.
Jezu, Jezu, zrobiłem mu paletę na pysk, tak zwany Ebenezer Scrooge zrobiłem, Ebenezer Scrooge zrobiłem, Ebenezer Scrooge zrobiłem, jest takiego Ebenezera zrobiłem, że to jest chuj. Taki Ebenezer siadł.
<laughs> Nawet ta sama mapa, kurwa.
No nawet ta sama wszystko się zgadza.
Bo jest habciakiem.
No.
Przyjmuję protection hita, przyjmuję protection hita za ciebie. <laughs>
<laughs>
Widziałeś go kurwa jak się zdziwił? Taki jebnął w paletę i co jest kurwa, co on robi, pojebał?
Zaliczyło ci chociaż?
Ale ty jesteś głupi.
Nie, czarnuchu.
Nie. Jezu, jak on dostał paletą! On daszuje w paletę, dostaje taki, taki Ebenezer Scrooge.
Nie mogę, nie mogę tego dać na niezrobionego gena.
<clears throat>
Gdzie tu wiesz?
Serio?
No. Zobacz, zobacz swoje lewo.
Aha, faktycznie.